Siemano mordeczki, to ja, Uczeń Cebuli, a to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj mm, troszkę spóźnieni, ale jednak e, porozmawiamy sobie o nominacjach do Złotych Cebul za rok dwa tysiące dwudziesty. No. <clears throat> Na początek kilka e, kwestii informaty- informujących, e, to tak. Po pierwsze, mm, dalej maska jest w praniu, e, więc e, no. E, po prostu noszę taką. E, tak. E, po drugie, e, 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 tak. E, po drugie, e, większość filmów nominowanych w tym roku e, to filmy polskie. Jest kilka, dosłownie kilka małych filmów, za, znaczy no ma, ma, mało po prostu jest filmów angielskich w tym roku i ogólnie zagranicznych e, nominowanych. E, po trzecie, co jeszcze po trzecie? E, tak. E, Po trzecie, w tym roku to wy będziecie głosować. Znaczy ja też będę, ale ja będę e, głosował dopiero e, na koniec i, i to wy będziecie w tym roku głosować jako, jako pierwsi, ponieważ wy będziecie głosować od dzisiaj, od, premier- od godziny, w której premieruje ten film, na mojej grupie na Discordzie, Szkoła Cebul imienia Rey Skywalker, do której link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jest głosowanie, które trwa do Wielkanocy, do czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli do za tydzień. Trwa głosowanie, w którym możecie wybrać dowolny film z danej kategorii. Po prostu to jest, w tym roku jest też mniej kategorii, bo jest tylko sześć kategorii. Każda ma po pięć nominacji, ze względu na to, że w tym roku mało filmów w ogóle oglądałem z tego roku, więc, znaczy w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym oglądałem mało filmów po prostu z dwa tysiące dwudziestego roku. Nominacje też są dość ciekawe. Kilka nominacji raczej było się w stanie domyślić, jeśli oglądaliście moje recenzje. Tak? I co, i co jeszcze mogę powiedzieć? Hm. Chyba to tyle. No dobrze. Jak sobie coś przypomnę, no to najwyżej przerwę nominowanie i po prostu powiem. W każdym razie zaczynajmy, więc no. Zaczynamy. Pierwsza kategoria to film, najlepszy film nieanglojęzyczny dwa tysiące dwudziestego roku i nominacje da, dało się przewidzieć właśnie, jak mówię, to jak, pierwsza nominacja to Psy trzy w imię zasad, druga nominacja to W lesie dziś nie zaśnie nikt, trzecia nominacja to Jak najdalej stąd, czwarta to zagraniczny film, konkretnie bodajże koreański film Jezioro Dzikich Gęsi. Oryginalnego tytułu wam nie przeczytam, nie ma, nie ma szans. I y, ostatni film, czyli piąty nominowany to Sala Samobójców Hejter.
No, więc no. Dalej mamy najlepsza rola pierwszoplanowa i nominowani to Margot Robbie za yy, Harley... <laughs> Nie umiem nawet czytać, ja pierdzielę. No. Nominowani to pierwsza Margot Robbie za Harley Quinn w filmie Ptaki Nocy i Fantastyczna Emancypacja pewnej Harley Quinn, czyli Birds of Prey and the Fantastic Emancipation of One Harley Quinn. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem ten tytuł. Dobrze, drugi nominowany to Bogusław Linda za Franza Maurela w filmie Psy trzy w imię zasad. Trzeci nominowany to Jakub Zając za Zenka Martyniuka w Zenku. Czwarty nominowany to Piotr Trojan za Tomasza Komendę w filmie dwadzieścia pięć lat niewinności Sprawa Tomka Komendy. I piąty nominowany to, uwaga, uwaga, tutaj yy, słuchajcie, bo pewnie mało kto w to wierzy, ale nominuję również Antoniego Królikowskiego za rolę Pablo, bodajże tak miał, taki miał pseudonim, w filmie Bad Boy Patryka Vegi. Tak, to o ten film chodzi. <laughs> No, dobrze. Dalej, najlepsza rola... Kurde, dobra. Dalej najlepsza rola drugoplanowa. I tutaj e, pierwszy mój faworyt ewidentnie, czyli Michał Lupa za rolę Julka w filmie W lesie dziś nie zaśnie nikt. Dalej, Karol Dziuba za rolę Ryśka w Zenku. Dalej Cezary Pazura za Waldemara Morawca w filmie Psy trzy w imię zasad. Ewan McGregor za Black Maska w Ptaki Nocy i Fantastyczna Emancypacja pewnej Harley Quinn. I Agata Kulesza za Teresę Komendę w dwadzieścia pięć lat niewinności, sprawa Tomka Komendy. No, to tyle z takich aktorskich, ciekawych nominacji. Dalej, najlepszy, scena- najlepszy scenariusz, czyli ym, nominowani to Sala Samobójców Hejter, Psy trzy w imię zasad, Ptaki Nocy i Fantastyczna Emancypacja pewnej Harley Quinn, Naprzód, czyli w angielskiej wersji oryginalnej Onward, ta animacja Pixara. I trzy, i uwaga, uwaga, tutaj Tutaj może dam jakieś fanfary czy coś, w każdym razie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Nie pytajcie. <laughs> Dobrze. Dalej najlepsza reżyseria i tutaj nominowani to Władysław Pasikowski za Psy trzy w imię zasad, Christopher Nolan za Tenet, Jan Hołubek, bodajże tak się czyta to nazwisko, za dwadzieścia pięć lat niewinności sprawa Tomka Komendy, Cathy Yan za Ptaki Nocy i Fantastyczna Emancypacja pewnej Harley Quinn i Bartosz Kowalski za W lesie dziś nie zaśnie nikt. No i ostatnia nominowana kategoria to kategoria nominacji to najlepszy film anglojęzyczny. Tutaj również nie tak jak w poprzednim roku było dziesięć nominacji, tutaj jest pięć nominacji i nominowani to Birds of Prey and the Fantastic Emancipation of, Emancipation of One Harley Quinn, czyli Ptaki Nocy i tam dalej. <laughs> Druga nominacja wędruje do Mulan. Trzecia nominacja do Tenet. Czwarta nominacja do Naprzód, czyli Onward. I czwarta nominacja i piąta nominacja do Niewidzialny Człowiek, czyli Invisible Man. No.
Mam y, znowu y, tak. Ciekawe nominacje. Moim zdaniem y, każdy z nominowanych zasłużył na nominację. No może poza y, numerem piątym w najlepszym scenariuszu, ale te, też no tutaj nie wiem, nie wiem, nie, nie znam się. Y, tak słyszałem. <laughs> Y, tak. No, y, w każdym razie y, y, co mamy jeszcze powiedzieć? W komentarzach możecie mi napisać, y, oczywiście w komentarzach pod tym odcinkiem możecie mi napisać swoje propozycje, kogo byście nominowali, kogo byście nie nominowali z tych, co nominowałem albo nie nominowałem. No, dalej, co jeszcze? No, przypominam o tym, że na Discordzie właśnie w momencie premiery tego odcinka pojawiła się y, możliwość głosowania na, w każdej z tych kategorii. Zachęcam do tego serdecznie, bo nie chcę być <laughs> jedyną osobą znowu, która y, głosowała. Y, no i co jeszcze? Y, no. I to chyba tyle. Tak, tak mi się zdaje, że to jest tyle, więc no. Więc mogę powiedzieć tyle, że do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Get the shine of your light, I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God.